Wiem, że nie biegasz już tak szybko jak rok temu albo dwa. Ale dziękuję tobie, dziadku, że chcesz ze mną w piłkę grać.
Wiem, że nie widzą już wyraźnie twoje oczy, piękne tak. Ale to ty najlepiej, babciu, czytasz bajkę, nie chcę spać. Wróć, przeczytaj jeszcze raz.
Moja droga babciu, mój kochany dziadku, jak to dobrze, że was mam. Moja droga babciu, mój kochany dziadku, jak to dobrze, że was mam. Chyba całe życie, wy mnie tylko chwilę, niech ta chwila jak najdłużej trwa. Moja droga babciu, mój kochany dziadku, jak to dobrze, że was mam.
Ktoś pomalował wasze włosy białą farbą, fajnie tak.
On jest malarzem i lekarzem, co o każde życie dba.
Niech wam dużo zdrowia da. Moja droga babciu, mój kochany dziadku, jak to dobrze, że was mam. Moja droga babciu, mój kochany dziadku, jak to dobrze, że was mam. Chyba całe życie, wy mnie tylko chwilę, niech ta chwila jak najdłużej trwa. Moja droga babciu, mój kochany dziadku, jak to dobrze, że was mam.
Witamy wszystkie babcie i dziadków na naszej uroczystości. Życzymy babciom przede wszystkim zdrowia, radości, zadowolenia z wnuków i zapraszamy na nasz występ.
Witamy serdecznie wszystkich miłych gości. Miło nam widzieć was na uroczystości. Co zaśpiewamy, co zatańczymy, piękne występy w prezencie wam damy.
Tańczymy.
Pozdrawiamy Babcie, dziadka, całym sercem pozdrawiamy. Zaśpiewamy teraz głośno, bardzo mocno cię kochamy. Witaj babciu, witaj dziadku, życie zdrowiu na 100 lat. Witaj babciu, witaj dziadku, niech zaśpiewa cały świat. Pozdrawiamy babcię, dziadka, całym sercem pozdrawiamy. Zaśpiewamy teraz głośno, bardzo mocno cię kochamy. Witaj babciu, witaj dziadku, życie zdrowiu na 100 lat. Witaj babciu, witaj dziadku, niech zaśpiewa cały świat. Dziadek drugi swe przytuli, babcia zaraz da buziaka, a to bardzo ważna sprawa dla każdego przedszkolaka. Witaj babciu, witaj dziadku, życie zdrowiu na 100 lat. Witaj babciu, witaj dziadku, niech zaśpiewa cały świat.
Każdy dziś już wie, kto taki świętuje. Kiedy widzę babcię i dziadków, serce się raduje. To jest cudowne, popatrzcie sami, jak się uśmiechają dziadkowie z babciami. Dzisiaj, bo występów jest czas, marzenia z każdego popłyną z nas. Kochane babcie, teraz cała się czujemy, kiedy nie ma was, bardzo się smucimy. To oczywiste, bo bajki najcudniej opowiadacie. Na Witecki w piękne miejsca nas zabieracie. Przepis na najpyszniejszą pomidorówkę. Tylko ty, babciu, znasz i często mi mówi, że bardzo mnie kocha. Babciu, lat ze 200, bądź najlepsza w całym mieście. Gdy za bardzo rozrabiamy, pod te skrzydła uciekamy. I o to chodzi, bo dziś świętujemy i każdej babci prezent zrobić chcemy. O dziadkach zapomnieć nie możemy i do nich życzenia kierować też chcemy.
Że babcia ma złote serce, męki chociaż spacery robi mi desery.
Małgosia.
Ale wzruszająco się zrobiło. Myślę, że babciom teraz się zrobiło bardzo miło. Dziadek jest wspaniały i na gitarze gra. Ma też cudowny głos, ile on piosenek zna. Ale masz fajnie.
Pewnie razem śpiewacie. Myślę, że jak
Nauczy.
to razem na gitarze.
Zagracie. A mój dziadek gra piłkę, zdobywa puchary, mecze wygrywa. Teraz na pewno taki czas. Teraz już wiem, jaki sportowy talent masz.
Mateusz, powiesz pierwszy? Próbujemy? A takie troszeczkę głośniej.
A ja znam, czym mój dziadek się zajmuje. Mów szybko, jestem ciekawa, co twojego dziadka fascynuje. Zalewam, ale to tajemnica. Mój dziadek tańczy wszystkich zachwyca. Rumba, salsa i samba to rytmy jego.
Dziadek i babunia to kochane moje duszki są. Gdy smutno mi, to wtedy mam ochotę polecieć prosto do nich samolotem lub iść na piechotę. Niestety, niestety, mieszkają tak daleko, daleko, daleko. Niestety, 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 mieszkają tak daleko, daleko, daleko. Dziadek i babunia to kochane moje duszki są. Gdy smutno mi, to wtedy mam ochotę polecieć prosto do nich samolotem lub iść na piechotę. Dziadek i babunia, bardzo lubię ich przytulać. Bo oni mnie zawsze słuchają, nie wymawiają, bo mnie uwielbiają. A ja uwielbiam ich.
Mój dziadek ma swoje zdanie, budzi we mnie zaufanie. To naprawdę trzeba przyznać, bardzo fajny to mężczyzna. My babcia nie prosimy, tylko dobrze ci życzymy. Ty wybronisz nas od biadaki, bo przed nami rozrabiaki. Całujemy cię serdecznie, przyjdź nam, dziadku, tu koniecznie. I mamy babcię dziadów, a oni mają nas, dlatego lubimy spędzać nasz wolny czas. Dziadek mówi się przytuli, babcia zaraz da buziaka, a to bardzo łatwa sprawa, Dla każdego przedszkolaka.
Rączki na dół, na dół, na dół. Do góry. Do góry. Raz, dwa, trzy. Drugą. Raz, dwa, trzy. Góra, dół, góra, dół, góra, dół, góra, dół, góra, dół, góra, dół, góra. Na bok, na bok. Do góry. Przed siebie. Przed siebie. O, ja zasłoniłam panu.
Nie, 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 spokojnie.
Zatrzymujemy się. Zatrzymujemy się. Raz, dwa, trzy. Drugi. Drugą stronę. Do góry. Góra, dół, góra, dół, góra, dół, góra, dół, góra, dół, góra, dół. Do przodu, do przodu. Do przodu. Koło. Obracamy się. Zatrzymujemy się. Do góry. Do góry. Do góry. Babci
I dziadkowi składam życzenia zdrowia, radości i marzeń spełnienia. Niech zawsze dla was słoneczko świeci, tego wam życzą uśmiechnięte dzieci. Moja droga babciu, mój kochany dziadku, jak to dobrze, że was mam. Moja droga babciu, mój kochany dziadku, jak to dobrze, że was mam. Chyba całe życie, wy mnie tylko chwilę, niech ta chwila jak najdłużej trwa. Moja droga babciu, mój kochany dziadku, jak to dobrze, że was mam.